No.
Tamten live trwał cztery sekundy, może teraz będzie dłuższy.
Wiem. Halo, halo.
Teraz pięć.
Witam wszystkich ponownie. Mam nadzieję, że teraz już nie będzie żadnych, ale to żadnych problemów z internetem. Jakiś problem minimalny się zdarzył, ale mam nadzieję
Kemer, w jakiej firmie masz internet?
yy, prywatnej, to znaczy tutaj w moim, mojej okolicy.
Jak się nazywa dokładnie?
Nie powiem.
Kurde, bym
<laughs>
Siema
zadzwonił.
Nie powiem.
Lisu, siema ja, siema Mixon, siema Cezary, siema Mega. Witam, witam. Co tam słychać u was? Jak tam życie mija? Jak tam e, wyniki FUT Champions? Jak tam e, e, kondomiarz style? U was też jest widoczny, czy nie?
No właśnie, tylko że jak wygrywam jeden zero, na czas muszę zacząć grać.
Wrzucam.
<laughs>
Graj.
<laughs>
Siema Mateusz, siema Kleo. Yy, są ze mną dzisiaj na Discordzie, tak, muszę się, muszę zobaczyć. Artas, Cezary, Golonka, Kleo i yy, Koziołek.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Już za niedługo będzie wielki finał Kemer Cup. Także za chwilę będzie się działo. E,
Ja pierdzielę.
e, Koziołek, Koziołkowski, Łyba gra dzisiaj z Tomaszem, kondomiarzem Golonką.
Ha, ha.
Golowski.
I- Ileż można, ileż można.
<laughs> Zmień sobie, Tomek, nazwisko na tym, na kom- Kondomowski.
Kondomowski.
Naprawdę, to... A.
U mnie jak tam? Dobrze, dobrze. Przed chwilą jakieś problemy z internetem były, ale mam nadzieję, że już się pozbyłem ich. E, siemanko, Artosz.
Problemy z Goloną.
Ten cel trzeba szybko zapełnić. To już wracam w tym dole. Yy, Lisu jasne, ale to później troszkę, dobra? To zmień tytuł na wielki finał Kaszubkaba. Na razie niech taki będzie, bo finał będzie gdzieś dwudziesta czterdzieści pięć. Co ja mo mogę taki ustawić? Tylko oczywiście nie przez bota, bo bot się zarąbał, muszę to tu zrobić.
Fuck, co to za podanie.
Yy, zrobimy tak. dwudziesta. dwudziesta. czterdzieści pięć. Wielki finał Kemer Cup. Kemer Cup cztery. Gitara. Teraz powinno się zaktualizować. O, czekajcie. O, wszystkie zmiany zostały zapisane.
I co, ja mam streama odpalić, czy, czy co?
Świetnie. N- nie! Masz odpalić mi Discord.
Na Discordzie, ale co ja mam zrobić, tak?
Ale nie, ale na, na, na Disco... Kemer, na Discordzie jest chujowa jakość, niech lepiej ci streama prywatnego odpali i tyle.
O, chyba że streama prywatnego.
Na YouTubie.
Ja sobie...
Tomasz Golowski.
Ja przez ten czas sobie wyjdę z Discorda, żeby nikt mi nie przeszkadzał, na przykład Artas.
W lewym narożniku Tomasz Kondomiarz Golowski. W prawym narożniku Paweł Koziołek, hashtag musisz, Koziołek Glyba Kozłowski.
<laughs>
Dlaczego wy wszyscy, wszyscy przeciwko mnie, naprawdę? Jak was poko... Jeżeli wygram, będę się z was śmiał, ale nie, to rane.
A my będziemy się z ciebie śmiali, że jesteś kondomiarzem.
Właśnie, beka, beka z ciebie, lamusie.
Siema y, Kałasznikow, siema Notkucharz, witam zastępca no, y, Najbota, witam Hubert. Siema Watering. Siema Barcyk.
Mm.
Każdy na czacie, hashtag koziołek musisz, bądźmy jedną rodziną, solidarność, panowie, solidarność.
Dobra, jest Kałasznikow, Kałasznikow, daję ci moda. Pokaż, że nie podoba ci się system, gdzie,
Bądźmy jedną rodziną.
Siema
A wiesz, że moda,
em,
Sebastian.
Kałasznikow?
Siema Szymon i Nara.
gdzie osoby, które organizują turniej, są stronnicze. O, obalmy ten system.